Hejka, z tej strony Maxa, ja witam Cię na tym kanale. Dziś przetestujemy sobie, no cóż by innego przetestować niż jakieś ciekawe, imponujące warzywa i owoce, więc zapraszam do odcinka, lecimy z tematem. Ło, no to lecimy sobie z takim oto ciężkim, nie jest to arbuz, nie jest to melon, jest to coś pomiędzy, nie wiedziałem, jak się to nazywa, więc piszcie w komentarzu, jeżeli wiecie, co to może być, bo ja tego nie ogarniam, co to jest, ale wziąłem po prostu, bo było bardzo ciekawe i mam nadzieję, że również będzie ciekawie smakować, zaraz to zobaczymy. Do dzieła! O, właśnie tak wygląda po przekrojeniu, nieco podobnie do naszego melona, ale pachnie zupełnie inaczej, pachnie już jak bardziej taka dynia, więc boję się tego jeść, ale no chyba nie umrę od troszkę, jak tego zjem, więc lecimy spróbować. Testujemy właśnie sobie takiego arbuzomelona. Fuj. Przepraszam, że dziś tak pluję, ale to jest naprawdę obrzydliwe. Ma dziwną konsystencję, jest lekko słodkawe. Nie podeszło mi pod gust, musicie sami tego... Jezus, wyskoczyło mi. Musicie sami tego po prostu spróbować. I piszcie, jeżeli takie coś znajdziecie, ja to kupiłem w Lidlu. Ale jeżeli znajdziecie takie coś, piszcie w komentarzu, czy wam przypadło to do gustu, bo mi to w ogóle nie przypadło do gustu, jest obrzydliwe. Tak melon prezentuje się właśnie po przecięciu, wygląda nieco jak nasza polska dynia. No to co, zaraz kosztuje nasze mango i sprawdzimy, czy smakuje tak samo jak nasza polska dynia. Wykroiłem sobie już takiego oto trójkącika z mango i zaraz będę go kosztować. Może mi przypadnie do gustu, zaraz to sprawdzimy. Mmm, ma nieco taką dziwną konsystencję, jest nieco mniej, jest nieco mniej gęsta od naszej polskiej gruszki, ale jest bardzo dobra. Przepraszam, że porównuję tak wszystko do gruszki, ale wiecie, no, do czegoś trzeba się odnieść. Jest nieco właśnie bardziej taka mniej twarda od tej naszej polskiej gruszki, ale smakuje bardzo dobrze. Ma taki orzeźwiający smak, więc na lato do jakichś drinków nada się idealnie, lepiej niż nasze polskie truskawki. Więc bardzo gorąco polecam takiego melona prosto z Doliny Kongo. No to co, lecimy dalej. Na ostatni ogień weźmiemy to, na co najbardziej czekaliście, a mianowicie tą czerwoną papryczkę chili, która wygląda jak nie powiem co. Nie powiem co, bo nie powiem. Tak, o, takie dwie kuleczki, kurde, i macie <laughs> tutaj owocowego pum-pumka. Dobra, lecimy z testem. Tak wygląda od środka, nie ma tu w ogóle prawie w ogóle nasion. Nie ma nasion, więc troszkę szkoda, że nie ma nasion, ale wygląda ogólnie bardzo dobrze, zaraz kosztuje, mam nadzieję, że nie wypali mnie od środka, bo jak wypali, to po prostu dostanę pół i mnie nie będzie. Dobra, mam ukrojoną już tą paprykę i się po prostu cykam, ale no raz się żyje, jak coś tam nie wypali od środka i mniej więcej nie zobaczycie. No trudno.
Ej, o dziwo, zawiodłem się. Myślałem, że będzie ostre i mnie wypali. A to po prostu smakuje jak zwykła papryka. No trudno, <laughs> można być zawiedzionym. Ale smakuje bardzo dobrze, więc każdemu polecam inną paprykę niż zawsze. I smakuje tak dobrze. Uważajcie, żebyście nie trafili na ostrą. Jak traficie na ostrą, to was wypiecze od środka, gwarantuję. Jeżeli dotrwałeś do końca naszego odcinka, oczywiście napisz to w komentarzu, że dotrwałeś do końca, oglądasz do końca, a ja przypnę ci serduszko. Ode mnie serduszko twórcy, więc naprawdę warto napisać. Oczywiście zostaw subika, lajka, komentarza, napisz, wejdź na kanał, oczywiście wbij na TikToka Max Roskosz. Wbij na Instagrama też Max Roskosz, zostaw oczywiście ślad po sobie, bo będzie mi bardzo miło. No i jeżeli chcecie więcej odcinków, wbijcie tutaj co najmniej pięćdziesiąt lajków, jeżeli będzie pięćdziesiąt lajków, lecimy z testowaniem ślimaków. Buuu, będziemy testować ślimaki, naprawdę gwarantuję wam, że zjem ślimaka, jeżeli będzie tutaj pięćdziesiąt lajków. Nie proszę was o dużo, na TikToku zrobiliście taką furorę, że, no, że jest nas już prawie czterdzieści tysięcy, bo jest nas czterdzieści tysięcy i to bardzo was jestem wdzięczny, że nas jest tak dużo. Oby było nas jeszcze więcej. Teraz rozwijamy się tutaj na YouTubie, więc jeżeli chcecie wbijać na YouTubie, będą ciekawe, niesamowite odcineczki. Dużo bardziej ciekawe niż na TikToku, bo troszkę na TikToku się już wypaliłem, a tutaj mam pełno mnóstwo pomysłów. Jeżeli chcecie oczywiście TikToka z kuzyneczką, z Kingusią i Wiktorią, moją siostrą, zostawcie tutaj właśnie masa lajków, udostępniajcie oczywiście ten filmik, bo jak będziecie udostępniać ten filmik, dotrzemy do bardzo dużej ilości ludzi, do większej ilości ludzi niż teraz. Więc jeżeli obejrzałeś ten odcinek, dotrwałeś do końca, jeszcze go udostępnij, tak żeby pokazać, że naprawdę ci zależy, żeby było więcej tych materiałów. Pa! Bo jak zobaczysz, że te filmy się udostępniają, jest dużo lajków, no to wiecie, od razu jest większy zapał, większa motywacja do działania i jest bomba!